Okno transferowe jest ciągle otwarte, więc transfery są teraz głównym tematem w naszym klubie. No i dzieje się, na pewno się dzieje. Już trzy gotowe transfery oraz czwarty nadchodzi. Jaki będzie? No właśnie, w tym odcinku się tego dowiecie. Moi drodzy, szukaliśmy środkowego obrońcy. Dostaliśmy strasznie dużo ofert z globalnej sieci transferowej, znaczy ofert. Raczej takich, kogo możemy ściągnąć. No i złożyłem za Danka ofertę transferową. Tutaj, jak widzicie, jeszcze poszedłem na konferencję prasową, żeby motywować Crystal Palace przed meczem ze Stoke. No i co się okazało? Brighton przyjął moją ofertę, pomimo tego, że wcześniej mój menadżer finansowy podpowiadał mi, że dopiero oferta około 700 tysięcy ich skusi, a tu proszę, dałem 400 i się jak najbardziej zgodzili. No to teraz trzeba tylko jeszcze uzgodnić pensję, no i zobaczymy, czy uda się ściągnąć właśnie środkowego obrońcę, młodego środkowego obrońcę, który mam nadzieję na pewno wzmocni nasz klub. No a tutaj widzicie transferowe inne oferty Aguero, Shawcross oraz Thiago Silva do innych klubów. Będzie na pewno ciekawie i zmieni się na pewno pogląd tego wszystkiego. No i teraz zobaczymy, Louis Dunk przyjął naszą ofertę i ten 21-letni obrońca właśnie trafia do naszego klubu. Mam nadzieję, że rozwinie się tak świetnie jak nasi inni właśnie zawodnicy, których ściągnęliśmy także w tym sezonie, żeby jak najlepiej, jak najbardziej overall im wzrosnął i żeby rozwijali się właśnie świetnie. Jak tutaj chciałem wam jeszcze pokazać, zmieniłem skład. Bolasie, Chamakh, Maupay, Alassini na środkowym pomocniku ofensywnym, Williams, Thomas, Parr, Delaney, Blake, Ward i Speroni. To jest nasza podstawowa jedenastka, którą oczywiście będziemy rotować trochę Shiver oraz Murray, który niestety ostatnio troszkę na nas narzeka. No i jeszcze tutaj mam oczywiście Danka, który Delaneya zmieni, bo akurat przyszedł do naszego klubu i jak najbardziej mu się należy. Marco Lopez także będzie zmieniany i Murray, jak mówiłem wcześniej, właśnie będzie wchodził jako jeden z zamienników Chamakha. No ale tak. Jeszcze raport z Anglii, John Egan oraz Naylor. Myślałem, że coś jeszcze popatrzę na nich, ale no jeszcze do niego tak, do Naylora uznałem, że może jeszcze jeden środkowy obrońca, taki zamiennik się przyda, ale więcej już nam nie są potrzebni raczej zawodnicy, obrońcy, więc po prostu przechodzimy do kolejnego meczu ze Stoke City. No i jak nas zagramy? Na wyjeździe na Forest Park Stadium. Zobaczymy już za chwilę. Jednak zanim jeszcze zaczniemy, chciałem pokazać wam skład. Jak widzicie, energia jest w pełni możemy zaczynać, morale mam nadzieję, że będą rosnąć. No to pierwszy mecz właśnie na Forest Park, Crystal Palace, znaczy powinienem powiedzieć Stoke City kontra Crystal Palace, bo to my właśnie gościmy u nich na stadionie. No to rozpoczynamy. Pierwsza akcja już w 7 minucie. Chamakh podaje świetnie do Mapeja. Mapej tutaj myślał, że coś ugra, ale niestety obrońca przejął. Chamakh jednak przejął wcześniej potem piłkę po troszkę niefortunnym wybiciu obrońcy i w 8 minucie lewą nogą pięknie to uderzył i wpakował do siatki jeszcze taniec z duchem. No i zobaczmy jeszcze raz, tutaj widzicie obrońca, po głowie mu to poszło, uderzył Chamakh i lewą nogą mamy bramkę na 1-0 w 8 minucie, co jest bardzo ważne, bo na wyjeździe każda bramka się liczy. 16 minuta, Whelan uderza, ale Speroni bez problemu to wyłapał. 17 minuta, podanie do Chamaka. Hood tam się lekko pomylił, bo się dał przepchnąć. Chamakh jeszcze próbował atakować, ale obrońcy go zabrali w kleszcze. Dostaliśmy rzut wolny. Chamakh on wykonuje, ale prosto w mur. Niestety w 19 minucie. Idziemy dalej. 52 minuta, czyli jak widzicie nic się nie działo. Tutaj Stoke City atakuje. Whelan leci, Whelan leci. Tu zabraliśmy piłkę, ale jeszcze dociera do niej. Podaje do Pennanta. Pennant uderza i na szczęście nie trafia zawodnik z numerem 7. No i trzeba zrobić małe zmiany, bo tak, zmęczeni są, to na pewno. No i tak, Shivers wejdzie za Chamaka. Niech się rozwija chłopak. Marco Lopez za Alassiniego, który naprawdę dobrze gra i nie spodziewałem się, że taki zawodnik trafi nam się w klubie. 89. Asaidi dostał piłkę, ale na szczęście nad bramką i mamy nadal 1-0. Adam obecnie w 90 minucie przy piłce. Stoke przycisnęło, Edu uderza i jak to nie wpadło do bramki, to nie mam pojęcia, ale strasznie się cieszę, ponieważ wygrywamy mecz na wyjeździe. Stoke City kontra Crystal Palace 1-0 po bramce Chamaka. Bardzo, bardzo ładnie i bardzo ważne zwycięstwo. No ale nie tylko z takimi przeciwnikami przyjdzie nam się zmierzyć oczywiście w VPL. Przyszedł czas na Manchester United i ustawienia taktyczne musiały być gotowe w 100%. Oczywiście musieliśmy się bronić i liczyć na jakieś szczęśliwe kontry, no bo Manchester United jest poziomem <laughs> na najwyższym klubie, klubem na najwyższym poziomie. No tutaj chciałem właśnie powiedzieć o Murrayu, który zdecydowanie chciałby grać więcej, no ale wiek 29 lat przeciwko rozwijającym się młodym zawodnikom, no to jest jednak jego doświadczenie, tak? Tak to możemy na pewno tutaj przytoczyć, ale czy będzie wchodził tak często? Postanowiłem, że dam go w wyjściowej 11 na mecz z Manchesterem United, pomimo tego, że Chamakh strzelił gola wcześniej. Dam go w wyjściowej 11 i to będzie jego 45 minut, żeby się pokazać, udowodnić, że może właśnie to on zasłużył, żeby zagrać i częściej niż Chamakh, chociaż ten naprawdę jest w świetnej formie, no i wątpię, żeby tak łatwo oddał swoje miejsce w pierwszym składzie. No ale może. Chamakh rozpoczyna na ławce rezerwowych, a my przechodzimy do meczu z Manchesterem United, który mam nadzieję będzie dla nas bardzo dobry. No i wywieziemy tutaj chociaż remis, bo gramy na Old Trafford, a to jest zawsze wyzwanie. I z tym się chyba każdy zgodzi. 7 minuta, Rooney przy piłce. Rooney, podanie do Kagawa. Kagawa przy piłce. Dośrodkowanie do Younga. Na szczęście ten się lekko pomylił i Piłka obok niego i Speroni łapie piłkę. Kolejna akcja Manchester United w 19 minucie, 20, ale po raz kolejny piękną obroną popisał się Speroni. 33 minuta, Williams, podanie do Bolasie, moi drodzy, i to musiała być szansa. 33 minuta, Bolasie pędzi w pole karne, Bolasie podaje do Mapei, a ten nie trafił w piłkę, nie zdążył zrobić ślizgu i to była taka sytuacja, że po prostu chwyciłem się za głowę, że nie udało się tego chwycić. Pierwsza połowa 0-0, i tak zadowolony jestem z wyniku, pomimo tego, że mieliśmy genialną szansę, żeby wyjść na prowadzenie i przynajmniej chociaż trochę nawiązać walkę o wygraną w tym właśnie meczu. 59 minuta, Van Persie przy piłce uderza, ale na szczęście prawa noga tym razem go zawiodła i nie trafił. 59 minuta, po raz kolejny Bolasie dostaje piłkę. Bolasie kontra Rafael, ten jest jednak trochę większy i udaje mu się wyprzedzić Rafaela. Rafael, Bolasie podaje, Williams tam jest, ale pięknie DH przeciął tą, przepraszam, Lindegaard przeciął tą piłkę i mamy nadal 0-0, niestety. Tak jest. 87 minuta, Kagawa przy piłce, jak widzicie, podanie, niefortunne wybicie do Walencji. Walencja przy piłce, Danko tam atakował, Kagawa jeszcze uderzał nożycami i nagle rzut karny. Nikt nie wie, o co chodzi, Dunk został pokazany przez operatora kamery. Zobaczmy, co się stało. Tutaj Walencja dośrodkował, Dunk niefortunnie tutaj właśnie uderzył w niego, no i sędzia dopatrzył się tutaj rzutu karnego. Niestety Van Persie przed okazją na strzelenie bramki. Van Persie, Speroni, Van Persie, Speroni jeszcze to uderzył. Jak niewiele brakowało, żeby utrzymać jednak ten remis. To jest aż niewiarygodne, ale w 89 minucie Manchester z rzutu karnego po golu Van Persiego prowadzi 1-0. Jeszcze Kagawa, taka jakieś tam analne fiksacje z Van Persiem, no ale cóż, tak się właśnie dzieje. Tak się właśnie dzieje. 1-0 przegrywamy. Jestem bardzo zły, ponieważ uważam, że na tego karnego nie zasłużyliśmy, a w całym meczu graliśmy równie dobrze, o ile nie lepiej, jak Manchester United. Co prawda oni mieli trochę więcej strzałów, ale liczy się ogólne. No i niestety, moi drodzy, mamy porażkę na swoim koncie oraz zwycięstwo w tym odcinku, więc nie jest jeszcze aż tak źle. Jak widzicie, Sean Morrison, raport gotowy, ale nie jestem zainteresowany zawodnikiem prosto z Reading. No i to tyle, moi drodzy. Zobaczmy sobie jeszcze na tabelę, bo jestem ciekawy, jak się przedstawia. Jesteśmy Crystal Palace na 10. miejscu z 4 punktami, Manchester United na pierwszym z 9, a mało, mało brakowało, mieliby 6. Dzięki wam bardzo za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.